The North Face VECTIV Enduris 2. Enduris jest to but stworzony z myślą o zapewnieniu komfortu w terenie leśnym, w terenie lekkiego trailu, w terenie skalistym czy jakichś kamieniach, korzeniach. Komfortowa jest tu przede wszystkim cholewka. Jest to but z najbardziej miękką cholewką, z najbardziej taką klasyczną cholewką spośród butów linii VECTIV. Mamy tutaj dużo gąbek, mamy taki miękki, gąbkowy język, tak więc to dopasowanie tej miękkości od strony cholewki jest dużo. I cholewka jest to główna rzecz, która zmieniła się na przestrzeni modelu Enduris 1 oraz Enduris 2. Jeżeli chodzi o podeszwę amortyzacji, mamy tutaj dwa elementy. Mamy tutaj miękką, responsywną piankę i mamy wkładkę z TPU. Wkładkę, która działa tak jak wkładka z włókna węglowego, przez swoją sprężystość zapewnia dynamikę, zapewnia odpowiednią odbicie, odpowiednią szybkość tego buta, aczkolwiek nie jest to włókno węglowe, więc jest też dosyć elastyczna i dosyć, dosyć komfortowa. Bieżnik w technologii Surface Control, 3,5 mm kołki, bardzo uniwersalna długość kołku, bardzo, bardzo uniwersalna przyczepność też tego bieżnika. Jeżeli chodzi o inne cyferki, but męski waży 309 gramów, but damski waży 265 gramów i mamy tutaj bardzo uniwersalny, ale obniżony 6 mm drop. I to jest VECTIV Enduris 2.